Ja bardzo sobie cenię tą tradycję, bo ona ma duże znaczenie. Myślę, że dla Was również. Bo to jest ten czas, kiedy po zdaniu matury będziecie wybierać swoją przyszłość. Wielu z Was pewnie, patrząc na moje dzieci chociażby, będzie studiowało w innych miastach, chociaż już od dwóch lat mamy dwa uniwersytety w Bielsku-Białej, zachęcam. I chodzi o to, nam, samorządowi bielskiemu i mieszkańcom zależy, żebyście po tych studiach wracali do naszego miasta, żebyście o nas pamiętali, żebyście wiedzieli, że czekamy tu na was z powrotem i że tu jest miejsce, gdzie możecie budować swoją przyszłość. Do tego serdecznie zachęcam i cieszę się za zaproszenie, że mogę kolejny raz z wami tańczyć. To już jest tradycja miasta. I myślę, że będzie kultywowana, cytując znaną osobę, do końca świata jeden dzień dłużej.
Pomysł poloneza zrodził się w roku dwa tysiące osiemnastym. Nasza instruktorka teatralna zaproponowała, żeby odbył się polonez maturzystów z władzami miasta. Zostało to tak zresztą nazwane, polonez maturzystów z włodarzami miasta.